Ok, cześć, witam wszystkich. Słuchajcie, dzisiaj zrobimy coś z kiełbasy chorizo. Dużo moich znajomych, którzy właśnie przyjeżdżają tu do Hiszpanii, bardzo lubi chorizo podawane w Hiszpanii w takim glinianym naczyniu, na ciepło, na gorąco podawane z bagietką, jako tapa, jako właśnie taka przystawka. Jak się to robi? Robi się bardzo prosto, nie używa się oliwy, może kapkę troszeczkę, żeby podsmażyć, jednak nie jest to chorizo duszone na oleju, jakby się to wydawało. Co będziemy potrzebować? Chorizo. Chorizo musi być tego typu, nie chodzi mi o wielkość, ponieważ mogą być chorizo duże, z tym, że surowe, świeże. Chorizo do gotowania, bo chorizo to tak jak u nas polska kiełbasa, jest rodzajów i kolorów i do wyboru bardzo dużo. Te jest po prostu surowe. Zobaczcie, tutaj mam chorizo już nadające się na kanapki do krojenia, które jest już wysuszone. Także musi być to chorizo do gotowania. Co będziemy potrzebować?
Gotowania surowe.
Kapkę oleju, ale naprawdę bardzo mało, żeby tylko troszeczkę podsmażyć. Zresztą chorizo jest dosyć tłuste i puści właśnie tłuszcz. I piwo. Tu w Hiszpanii te chorizo albo te danie nazywa się chorizo a la sidra. Jest podawane, duszone w sidrze. Sidra to jest cydr, czyli te wino jabłkowe z Asturii, z Galicji typowe. Można, jeśli nie dostaniemy tego cydru, proponuję zrobić z piwem, też bardzo dobre wychodzi i jest bardzo smaczne. Jak nie, to tak jak mówię, szklanka czy taka puszka właśnie tego cydru. To już od Was zależy, jak chcecie spróbować.
Kroimy te nasze
Chorizo to muszą być mniej więcej, ja Wam pokażę takie na 1 centymetr, czyli te na pół przekroję. Jak macie chorizo w całości, to takie centymetrowe kawałeczki. Zobaczcie, ono jest świeże w środku, tak?
Słuchajcie, ja pokroiłam
Te chorizo, tak, na takie kawałki. Wrzucę teraz na patelnię, już się rozgrzała, niech to się przypiecze. Tu w Madrycie jest taka restauracja, co się nazywa Casa Mingo.
z dwóch stron.
Dosyć znana, często w przewodnikach polecana. Jedna z najstarszych restauracji właśnie w Madrycie, która się specjalizuje w tym chorizo a la sidra i sprzedaje też naturalną sidrę, czyli ten cydr jabłkowy właśnie z Asturii. Także jeżeli będziecie, to polecam odwiedzić, bo naprawdę jest bardzo dobre, bardzo dobre chorizo i bardzo dobra sidra.
Ok, słuchajcie.
Minęły 2 minuty, podsmażyłam te chorizo, zobaczcie, ono tutaj sobie skwierczy, dużo już tłuszczu puściło. Zalewamy to piwem.
Nie żałujmy na taką ilość chorizo, to mogą być 4 duże, bądź właśnie kilka tych małych. I teraz zobaczcie, to wygląda, że jest bardzo dużo tego właśnie, tego piwa czy tego cydru. To spokojnie teraz nam się zredukuje, ale potrzebuje troszeczkę czasu i gwarantuję, że tapa będzie wyśmienita.
Okej, słuchajcie,
Minęło 20 minut dokładnie. I teraz zobaczcie, te chorizo wygląda w ten sposób. Ja wrzucę tutaj do tej, żeby to wyglądało tak jak tutaj w Hiszpanii serwują. W ten sposób spotkacie się właśnie z chorizo, w ten sposób właśnie z bagietką.
jemy to a la sidra.
Często Hiszpanie maczają, ale jak nie, to w ten sposób po prostu na bagietkę i do buzi, i brakuje tylko właśnie piwo albo cydr i tapa gotowa.